Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, olha isso!
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
Pierwsze nagranie pochodzi z kanału Memoria Sobrenatural i zostało opublikowane w serwisie YouTube siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Kilka dni przed publikacją nagrania do autora filmu odezwał się właściciel starej kostnicy z prośbą o zbadanie tego miejsca, ponieważ wiele razy doświadczał tam niewytłumaczalnych zjawisk. Dodatkowo ostrzegł go o wysokiej aktywności paranormalnej. Mężczyzna nie mógł przegapić takiej okazji, więc przystał na jego propozycję. Gdy dotarł już na miejsce, postanowił wejść do środka, a oto co tam zobaczył.
Licença. Você é louco. Opa, opa, opa. Até parece que dá pra escutar as coisas aqui, pessoal. Cara, olha isso. Minha nossa, cara, vocês viram isso, velho? Cara do céu, vocês viram isso, mano? <coughs> Cara, vocês viram isso aqui que aconteceu aqui agora, mano? Opa, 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 opa! Ah, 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 cara do céu, você é louco, cara, atrás da gente, mano. Opa, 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 opa. Oh, minha nossa, cara, olha isso. Ah, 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 ah. Você pode dizer... Cara, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Minha nossa. Ah, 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 ah.
Pierwsze, co zauważył mężczyzna, to lalkę, której głowa sama się porusza. Następnie po całym pomieszczeniu jest rzucana masa rzeczy, między innymi metalowe elementy, czy samoporuszający się wózek inwalidzki. Jednakże mnie dość mocno zaciekawiła lalka, więc przyjrzyjmy się jej bliżej. Jak widzicie, w całym jej ciele powbijane są gwoździe, co może świadczyć o jakimś rytualnym zastosowaniu tej lalki. Być może dzięki niej była rzucana jakaś klątwa lub służyła w przeszłości jako laleczka voodoo. Niestety tego zapewne nigdy się nie dowiemy, ale przejdźmy do dalszej części nagrania. Zastanawia mnie jedna rzecz. W jaki sposób tak ciężkie przedmioty jak na przykład trumna mogły same rzucać się po całym budynku? Oczywiście mężczyzna mógł mieć przywiązaną jakąś linkę do jednego z przedmiotów i go pociągnąć. Jednakże w materiale dzieje się zbyt dużo, aby mężczyzna sam panował nad wszystkim. Być może miał ukrytych wspólników w tym miejscu, którzy pomagali mu w tworzeniu tego nagrania. Tylko pomieszczenie jest dość małe i ciężko by było ich nie zauważyć. Więc pozostaje pytanie, jak bardzo zła dusza zamieszkała w tej kostnicy.
حبايبي في كل مكان، أنا وصلت الموقع يا جماعة.
YouTuber Najef Shukri twierdzi, że był bliski śmierci przez dżina, który go nawiedził podczas przeprowadzania paranormalnego dochodzenia. Warto również zaznaczyć, że dżiny pochodzą z kultury arabskiej i są to demony lub duchy, które posiadają nadnaturalną potęgę i są niewidzialne. Mogą jednak przyjmować dowolną postać. Jednakże wróćmy do filmu. Mężczyzna odwiedza opuszczony budynek w nieznanej lokalizacji i gdy tylko rozpoczyna nagrywanie, doświadcza już obecności dżina.
الوضع يا جماعة الخير مو طبيعي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله،
Na samym początku mogliśmy zauważyć jakieś dziwne pudło, które samo się porusza. Jednakże to nic w porównaniu do tego, co nastąpiło dalej. W pewnym momencie drewniany przedmiot znajdujący się wewnątrz budynku unosi się do góry, a następnie ląduje na ziemi. Mimo tych dwóch przerażających zjawisk, które doświadczył Najef, postanawia on kontynuować śledztwo. Zobaczcie, co dzieje się dalej.
لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. آه. لا, لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. حصنت نفسي بالحي القيوم، حصنت نفسي بالحي القيوم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله.
W momencie, kiedy mężczyzna zaczyna się modlić, wszystkie te przerażające zjawiska ustają, a ten w spokoju może odejść z tego miejsca. Jednakże nadal zastanawia mnie jedno, czy to miejsce faktycznie jest aż tak nawiedzone, czy mężczyzna to wszystko bardzo dobrze ustawił. A ty co myślisz? Daj znać w komentarzu pod filmem.
Hotel Jefferson położony w Austin jest uważany za jeden z najbardziej nawiedzonych hoteli w Stanach Zjednoczonych. Po przekształceniu budynku sprzętalni bawełny na hotel, ludzie zaczęli skarżyć się na dziwne zjawiska występujące w tym miejscu. Dodatkowo krąży wiele legend. Jedna z nich mówi o dwójce młodych chłopców, którzy zmarli podczas pracy w firmie bawełny. Dodatkowo wiele osób widziało dziwne cienie. Jeden z mężczyzn dokładnie opisał tą postać. Pewnej nocy wróciłem do hotelu, a na końcu korytarza, w lekko zaciemnionym zaułku, zauważyłem człowieka ubranego w długi czarny płaszcz, który na mnie spoglądał. Gdy odwróciłem głowę na ułamek sekundy i spojrzałem w to samo miejsce, tego mężczyzny już nie było. Od tego czasu ludzie coraz częściej zaczęli zauważać tą postać na korytarzu i została nazwana jako znikający facet. Dodatkowo legenda głosi, że pokój numer dziewiętnaście jest najbardziej nawiedzony, ponieważ osoby przebywające w tym pomieszczeniu wiele razy doświadczały zmaterializowanej postaci kobiety, która stała w rogu pokoju i tylko na nich spoglądała. Ale nagrania, które zaraz obejrzysz, sprawiają, że dość łatwo uwierzysz w te wszystkie historie. Nagranie pochodzi z kuchni znajdującej się w hotelu. Na pierwszym kadrze możemy zauważyć właścicielkę, która przygotowuje posiłek dla gości. Jednakże tuż za nią naczynia znajdujące się w skrzynce same wpadają do zlewu. Możecie sobie pomyśleć, że zadziałała tutaj fizyka i przez grawitację wszystkie przedmioty zostały wrzucone do zlewu. Jednakże tak nie jest w tym przypadku.
Or doing that. I like her reaction, wow. Which is sitting on here. Can't fall. It actually lifted up and flipped over and landed in the sink. Uh, today, something new.
Kolejny straszny film z tego przerażającego hotelu został zrobiony na dole w korytarzu. Zobacz, co tam się wydarzyło. Jak myślisz, czy ten hotel rzeczywiście jest nawiedzony i te wszystkie historie są prawdziwe? Czy może jest to sprytny sposób na pozyskanie klientów? Daj znać w komentarzu.
Każdy z nas, gdy kupuje dom, ma nadzieję na bezpieczny kącik, w którym będzie żyć wraz z rodziną. Jednakże zdarzają się budynki, które spędzają sen z powiek. Kanał YouTube Fallen Angel jeden osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku opublikował nagranie na YouTubie, w którym to przedstawia nagranie z kamery bezpieczeństwa zamontowanej na podjeździe przed swoim domem. Oto co udało mu się nagrać. O drugiej dwadzieścia dziewięć w nocy postać podobna do zjawy przechodzi obok auta właściciela posesji. Jak zaznaczył, nikt w nocy nie wychodził z domu oraz reszta kamer nie zarejestrowała nikogo w pobliżu. Tylko ta jedna złapała coś, co ciężko racjonalnie wytłumaczyć. Jeżeli masz jakąś swoją teorię na temat tego nagrania, podziel się nią w komentarzu pod filmem. Historyczny hotel Magnolia, położony w Seguin w Teksasie, prócz śniadań i noclegu ma do zaoferowania jeszcze niezapomnianą przygodę ze zjawiskami paranormalnymi. Budynek został wybudowany w tysiąc osiemset czterdziestym roku i przez czas jego funkcjonowania zmarło tam wiele osób. Dodatkowo budynek jest odrestaurowany tylko w połowie, ponieważ druga część zostaje opuszczoną gratką dla badaczy zjawisk paranormalnych. Krąży legenda, która mówi nam o tym, że drugie piętro jest najbardziej nawiedzone z całego obszaru. Nagranie, które zaraz zobaczysz, pochodzi właśnie z tego piętra. Na filmie porusza się bardzo dużo rzeczy, między innymi piłki znajdujące się na podłodze, unosi się suknia ślubna oraz to co najdziwniejsze. W pewnym momencie do pokoju wchodzi dziwna, cienista zjawa, która następnie znika. Czyżby to ona spowodowała te wszystkie anomalie? A może